Now I'm getting older. Can you make me stronger?
Wish I was younger when I kissed your lips. How did it ever even come to this? All this time, you were mine, rushed a little hard. Wish I was younger when I kissed your lips. How did it ever even come to this? All this time, you were mine, rushed a little hard.
Now you're etched in the air. You're a perfect silhouette, and I can't undo it. Easy to remember, much harder to forget. Now we lie in each other's arms. You are mine and I'm yours. But what happens when we open our hearts? Something irreconcilable. Something irreconcilable. Time goes on and everything changes. Don't let the light in. Hoping that it
Dobry wieczór Państwu. Witamy serdecznie wszystkich zgromadzonych przed telewizorami. Mamy nadzieję, że zobaczymy super spektakl. Nazywam się Dariusz Szpakowski. Towarzyszyć mi dzisiaj będzie Jacek Laskowski. Będziemy dzisiaj mieli przyjemność komentować dla Państwa międzynarodowy mecz towarzyski, gdy stawką nie są punkty, zespoły mogą zagrać odważniej. Zapowiada nam się kawał dobrej piłki, Jacku. Piłka idealnie za plecy obrońców. Cóż, ciekawie się zapowiadało, ale grę rozpocznie bramkarz. Denayer. Kevin De Bruyne. Musi uważać, rywal blisko. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Dobre prostopadłe podanie. Świetna okazja, ale Courtois popisuje się znakomitą interwencją. Centruje z rogu w pole karne. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Rafael Guerreiro. Czy będzie prowadzenie? I gol! Piłka w siatce! Lepiej nie mogli zacząć tego spotkania. Jeszcze się dobrze nie rozgrzali, a już prowadzą.
Popatrzmy ponownie. Jeśli ktoś pozwala sobie zabrać piłkę niedaleko własnej bramki, to prosi się o kłopoty. I tak właśnie było w tym przypadku.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest jeden do zera. W ostatniej chwili przejęli. Próba odebrania piłki kończy się faulem i upomnieniem od sędziego. Skutecznie zaatakował. Diogo Jota. Brawo! Oszukał obrońców i będzie szansa. Brawo! Gol dla Portugalii!
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
I Belgowie atakują skrzydłem, mają tam dużo swobody. Hazard. Uff, co za interwencja. Będzie okazja do kontry. Podłączają się inni zawodnicy. Pepe! Ależ ich teraz zaskoczyli!
Po przyjęciu piłki od razu rzucili się do kontrataku i zdołali trafić do siatki. Ładna bramka. Obejrzyjmy raz jeszcze, jak padła bramka. Dobry strzał w krótki róg, ale trzeba zapytać, dlaczego bramkarz to puścił. Źle był ustawiony, za daleko od krótkiego słupka. Dobrze wie, że ten gol obciąża jego konto.
Nie wiem, czy losy tego spotkania nie zostały już przesądzone. Jest trzy zero. Gwizdek sędziego, będzie rzut wolny. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Diogo Jota. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Jest bramka po szybkiej kontrze.
Sprawnie to rozegrali. Myślę, że przed meczem sporo to ćwiczyli na treningach.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
Jan Vertonghen. Strata przy piłce Portugalia. Można powiedzieć, że zespół gości uciszył trybuny swoją grą, prawie nie słychać już dopingu.
Chyba kibice nie wierzą, że coś tu się jeszcze zmieni.
Ma tam teraz sporo miejsca. Broni Courtois, ale piłka wciąż w grze. I teraz będzie rzut rożny. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Głową poza boczną linię. Ładnie rozwija się ta akcja. Wykłada piłkę koledze. Utrzymuje się przy piłce, szuka szansy. Pewnie broni bramkarz ten strzał oddany z daleka. Bramkarz atakowany musi wybić. Eden Hazard. Jest zawodnik na czystej pozycji. Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
Świetnie zachował zimną krew.
Lukaku. To musi być gol! Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Teraz to bułka z masłem, ale ta poprzednia obrona klasa światowa.
Tak, to była parada, jakie chciałoby się oglądać częściej. Znakomite wyczucie strzału i świetny refleks, a do tego bramkarski instynkt.
Atakuje reprezentacja Belgii. No, rzeczywiście kiepskie podanie. Przeciwnik nie musiał się trudzić, by przejąć piłkę.
Danilo Pereira. I strata piłki. Ruszył z piłką do przodu. Szansa na oddanie strzału. Mamy bramkę! Mówi się, że mecze wygrywa ten, kto popełni mniej błędów, ale błędy na rywalach można też samemu wymuszać, tak jak w tym przypadku.
Tak jest, cała drużyna ciężko pracowała, by odebrać tę piłkę. Słowa uznania za wykończenie akcji, ale wszystko zaczęło się od tego odbioru. Przysnął obrońca, nie utrzymał piłki i to nie mogło się skończyć inaczej.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans. Cristiano Ronaldo. Tak, to jest bramka, proszę państwa! Niesamowite emocje na trybunach. Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
sześć do zera, fiesta, a z drugiej strony żal mi przegrywający. Hazard wprost do rywala. Świetnie, rywale nie mają nawet szans dotknięcia piłki. Uderzenie w stronę bramki. Wymarzona okazja. Brawo, gol dla Portugalii. Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Danilo Pereira. Piłka teraz w posiadaniu Belgów. I teraz jest przed nim szansa. Ależ teraz ważna interwencja. Mogło być groźnie.
Guerreiro. Jak do tej pory ten towarzyski mecz wygląda bardzo jednostronnie.
O tak to jest.
Zaczęła się druga połowa przy piłce Portugalia. Podanie do Azara na wolne pole. Na dalszy słupek posłana piłka. Piłka odbija się od słupka, nie będzie z tego gola i wraca do gry. Bramkarz musi się pozbyć piłki. Powiem szczerze, ekscentryczne zachowanie bramkarza. Nie daje cały czas sobie zabrać piłki. No, przemierzył już spory dystans. Słupek uratował ich od straty gola. Piłka wraca na murawę. Podniesiona chorągiewka, spalony. Ronaldo szuka pomysłu na skończenie tej akcji. Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
Wrzutka w pole karne. Dobrze wyszedł z linii bramkowej, skutecznie interweniował przy tym dośrodkowaniu.
Niestety strata piłki. Belgowie teraz przy piłce. Hazard teraz sam na skrzydle. Dośrodkowanie Edena Hazarda. Ale jednak nic z tego nie wyszło. Renato Sanches. Cristiano Ronaldo wciąż z piłką. To musi być gol! Broni Courtois, ale piłka wciąż w grze. Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji.
Tak, pokazał, że partnerzy z zespołu mogą na niego liczyć.
Piłka dośrodkowana z rogu. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. I broni Courtois. Ależ okazja Ronaldo! Niewiarygodne, kapitalne, dosięgnął piłki. Z rzutu rożnego w pole karne. Ależ znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. No i mają rzut rożny. I piłka wychodzi na aut bramkowy. Thorgan Hazard. Eden Hazard. De Bruyne z piłką. Dries Mertens. Jest zawodnik na czystej pozycji. Dobrze, skutecznie bramkarz.
Stara piłkarska prawda głosi, że niewykorzystane sytuacje lubią mścić się podwójnie. Zobaczmy, czy sprawdzi się i w dzisiejszym meczu.
No najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze drużyny i dokona zmian zawodników.
Przy linii bocznej trwają już gorączkowe przygotowania.
No czyste szaleństwo teraz w wykonaniu bramkarza.
Ma do kogo zagrać. No, spróbuję coś z tego zrobić. Świetnie zablokowane uderzenie. Będą szukać teraz okazji do kontry. Dobrze się rozwija ten kontratak. Przed szansą Hazard. Nic nie będzie z tej kontry. Zaprzepaścili dobrą okazję. Bernardo. Będzie sam na sam z bramkarzem. Courtois na posterunku. Piłka dalej w grze. No uwaga, strzał, ale zablokowany. Rafael Guerreiro. Ładna okazja. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. No bramkę zdobył obrońca, można powiedzieć, trochę wychodząc ze swojej nominalnej roli.
I bardzo dobrze, im bardziej uniwersalny zawodnik, tym więcej może dać drużynie.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Grali wysokim pressingiem, no i przejęli piłkę w środkowej części boiska. No i mamy stratę piłki. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Do końca jeszcze piętnaście minut, o ile sędzia nie przedłuży. Może liczyć na wsparcie. No, wyręczył teraz bramkarza. Jednak nie ma bramki. Piłka przelatuje nad poprzeczką.
Uderzył mocno i się przeliczył. Z drugiej strony, gdyby to weszło, byłaby ładna bramka. W ich wykonaniu oglądamy dziś jedną świetną akcję za drugą. Ile jeszcze stworzą? Widać, że mają dziś głód goli i ciągle im mało.
Dendoncker. Aj, teraz strata. Renato Sanches. Sparował piłkę na bok.
Niewykorzystane.
Nie trafił z tym ślizgiem. Chyba będzie kartka. Mamy żółtą kartkę dla Ronaldo.
Zostawił za sobą trochę boiska. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie!
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą.
Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
De Bruyne niedokładnie i strata. Bruno Fernandes. Jest szansa! Do końca meczu siedem minut. Będzie okazja do kontrataku. No, coś musi z tego być. Spalony trochę zbyt szybko ruszył do przodu.
No i mamy spalonego, a tak niewiele brakowało. Przypomina mi się Filippo Inzaghi, piłkarz, który zawsze grał na granicy spalonego.
Najwyraźniej trener przygotowuje zmianę. Piłka oddana rywalom. Lukaku. Kapitalnie to zrobił! Chyba będzie gol! Za wcześnie ruszył do podania. Spalony. Udana pułapka offside'owa. Spójrzmy na to podanie. Dries Mertens. Ach, szkoda, niestety, nie ma bramki. Palhinha. Przy piłce Ruben Neves. Ależ ich przechytrzył, znakomita okazja. Dobra okazja, ale Courtois kapitalnie broni. Dośrodkowanie z rożnego. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Thorgan Hazard. Mają teraz trochę miejsca. Wciąż się przesuwają do przodu. Thorgan Hazard. De Bruyne teraz. Ależ ma szansę De Bruyne! Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Jest ostatni gwizdek i słychać radość kibiców drużyny gości. Bardzo cenna wygrana na wyjeździe.
Nie było chyba dzisiaj momentu, w którym w drużynie pojawiłaby się choćby iskierka zwątpienia w końcowe zwycięstwo.
Grał dzisiaj wprost fenomenalnie. Jeden z najlepszych jego występów ostatnio.
Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa zespołu. W pełni zasłużone gratulacje.